Załóżmy, że mamy taki układ i mamy dobierz rezystor w tym obwodzie dzielnika napięcia, aby dostarczyć napięcie trzy przecinek dwa do obciążenia, zakładając, że obciążenie będzie pobierać prąd dziesięć miliamperów przy tym napięciu. Jest różne metody, ale ja będę brał najłatwiejsze, bo możemy używać, owszem, możemy używać ten wzór. Dzielnik napięcia, to znaczy V zero równa się R dwa prym przez R jeden plus dwa prym razy napięcie zasilające, gdzie R dwa prym jest R dwa równoległe z R zero. Możemy obliczyć R zero, to jest V zero przez I zero i od tego wzora możemy obliczyć R jeden. To jest troszeczkę skomplikowane. Ja będę używał łatwiejszą, łatwie, łatwiejszą metodę, bo ja znam V zero. V zero jest trzy przecinek dwa wolty, to znaczy V jeden jest V minus V zero, to znaczy dwadzieścia minus, minus trzy przecinek dwa i to jest, to jest dwadzieścia minus trzy przecinek dwa to jest szesnaście. Dobrze, szesnaście przecinek osiem voltów. Jeżeli mamy V jeden, możemy obliczyć, jeszcze nie, możemy obliczyć najpierw I dwa, który płynie tu. I dwa. I dwa to jest V zero przez R dwa, to jest trzy przecinek dwa przez czterysta siedemdziesiąt, to jest trzy przecinek dwa podzielić przez czterysta siedemdziesiąt i to jest sześć przecinek osiem jeden miliamper. Jeżeli mamy dwa, mamy I zero, I jeden, na ten węzeł będzie I jeden, będzie I dwa plus I zero, To znaczy to jest sześć, osiem, jeden plus dziesięć, to jest szesnaście przecinek osiem jeden miliamper. I od tego możemy obliczyć R jeden, to jest V jeden przez I jeden i to jest szesnaście przecinek osiem przez szesnaście przecinek osiem mili, to znaczy tysiąc, tysiąc, zobaczymy, to jest tysiąc ohmów. Tak, tysiąc ohmów. Jest łatwiejsze niż pierwsza metoda, widzicie, jest szybciej. I teraz idziemy do następnego ćwiczenia. Możemy tak samo używać dzielnik napięcia. Mamy, gdzie jest drugie ćwiczenie. Tak, drugie ćwiczenie jest tu. Rysowałem tu. To jest odwrotnie, mamy obliczyć R dwa. Tak samo możemy używać, to jest skomplikowane, ale wiemy, że V zero to jest R dwa prym przez R jeden plus R dwa prym razy V. I R dwa prym to jest R zero równoległy z R dwa. I od tego możemy obliczyć R dwa. Ale będę używał inną metodę, której używałem wcześniej. To jest szybsze rozwiązywanie. Wiemy, że V zero jest pięć woltów, to znaczy, że V, V jeden tu będzie V minus V zero, to jest trzydzieści sześć minus pięć, to jest trzydzieści jeden wolt. Dobrze. I możemy obliczyć I jeden, to jest V jeden przez R jeden, to jest trzydzieści jeden przez trzysta trzydzieści i to jest trzydzieści jeden przez trzysta trzydzieści i to jest dziewięćdziesiąt cztery około miliamper. Dobrze, teraz możemy obliczyć I dwa. I dwa to jest I jeden plus I zero. I jeden to jest, przepraszam, I jeden to jest I dwa plus I zero. To znaczy, że I dwa będzie I jeden minus I zero. To znaczy I jeden to jest dziewięćdziesiąt cztery minus siedemdziesiąt pięć to jest To jest dziewiętnaście miliamperów. Znając I dwa, możemy obliczyć R dwa. R dwa to jest V dwa, który jest V zero przez I dwa i to jest trzydzieści, przepraszam, pięć i trzydzieści pięć przez I dwa, dziewiętnaście razy tysiąc i to jest i to jest dwieście sześćdziesiąt cztery ohmów. Tak? Sprawdzę. Sprawdzę. Tak. I teraz idziemy do następnego. To oba, oba rezystory w tym obwodzie dzielnika napięcie należy dobrać tak, aby dostarczały sześć woltów do obciążenia, zakładając, że obciążenie będzie pobierać siedem miliamperów prądu przy tym napięciu oraz aby prąd upustowy, to znaczy prąd, który będzie płynął na R dwa, było jeden miliamper. Dobrze, mamy, mamy od razu I jeden, I jeden to jest I dwa plus I zero, to jest jeden plus siedem, to jest osiem miliamperów. Od tego możemy obliczyć R dwa, to jest V zero przez I dwa i to jest pięć przez jeden miliamper i to jest pięć kiloohmów, tak? pięć kiloohmów, czy przepraszam, sześć, sześć voltów, sześć, sześć voltów, sześć voltów, siedem mili, dobrze, sześć voltów podzielić, sześć voltów podzielić przez sześć voltów podzielić przez, przepraszam, przez, dobrze, przez jeden to jest sześć tysięcy, dobrze, sześć kiloohmów, to jest dobre. I mamy obliczyć teraz R jeden. R jeden to jest V jeden przez I jeden. I jeden to jest osiem, V jeden to jest V minus V jeden to jest V minus V zero, to jest dwanaście minus sześć, to jest sześć volt.
I to jest sześć przez jeden osiem mili, dziesięć kilo, e, dziesięć do potęgi trzy i to jest R jeden siedem pięćdziesiąt ohmów. Obliczyliśmy R jeden i obliczyliśmy R dwa. I tyle miałem do powiedzenia i dziękuję bardzo.